Witam, dzisiaj na tapecie mamy renóweczkę z talerzówką. Talerzuję obornik pod kukurydzę wieziony. Robiłem najpierw jeden przejazd, to trochę zostawało na wierzchu, to dwa razy po tym samym, drugi raz i już trochę lepiej, o wiele lepiej wychodzi, więc dwa razy będę po tym samym jeździł. Tutaj trzy przejazdy rozrzutnika były trochę grubiej dane, z tamtej strony trochę cieniej i co tutaj więcej, no jakoś to tak idzie sobie, nie? Kolega wczoraj kolega u siebie talerzował, to on talerzował na 11 km na godzinę. A ja tutaj tak sobie 8 daję radę, 9. Więc tutaj bez porównania, on raz przyjedzie. U niego, kurczę, elegancko. U niego elegancko, a ja muszę dwa razy jeździć po tym samym, drugi, no dwa razy po tym samym. I też wychodzi elegancko wtedy. No. Ale idzie jakoś tam dwójką szosową z przyspieszaczem. O. Wczoraj sobie nawoziłem, a dzisiaj sobie stalerzuję. To taka godzina czasu i potalerzowane, bo tutaj hektar tylko jest. No, idzie jak trzeba. 2000 obrotów prawie. Uprawa, znaczy talerzowanie na głębokości jakieś 10 cm, no. Talerzówka zagłębia się. Więc jest w miarę głęboko. Ładnie ten, spulchnione. No i myślę, już potem po prostu tego nie będę ruszał. Sobie przeleży do czwartku. Do czwartku sobie przeleży. W czwartek albo... No myślę, że w czwartek. Byśmy posieli tutaj i by był święty spokój.
Gdzie poszedł? Dokąd poszedł? Co ty w ogóle wygadujesz?
Tam nigdy nie wychodził, on cały czas tam siedzi.
Z tamtej strony od kolegi właśnie pola. Dwa razy przejechałem, z tej strony mi zostało jeszcze po razie przejechać. Od zboża zasianego. I już no. I będzie wszystko. Co, jeszcze jakie prace mi zostały, to agregatem pod kukurydzę polatać. Ale to już po majówce. Myślę w czwartek właśnie. 2,5 hektara zrobię. A tutaj, tak jak mówię, że już tutaj ruszać tego nie będę, po prostu to tak zostanie. To mówił, że posieję się w to, że tutaj teraz talerzowym tym siewnikiem dobrze będzie szło. I tutaj mniej więcej gdzie niegdzie takie kubki pozostawały, kubki rozrzutnik pozostawiał. No i trzeba to właśnie będzie jeszcze raz stalerzować, no. Nie dotalerzowało się dokładnie, ale damy radę. O. Wrony atakują, robaczki zjadają.
I prosić o cicho. A może i tak nie? Ale duet nam się całkiem w życiu powiedział? Wołaj chwilowo. No tego nie powiedział, ale my jeszcze tak się rąbały się
I można powiedzieć, że to już skończone, nie? Ale właśnie ten jeszcze raz przejadę sobie. Wyrównam bruzny tutaj te po środku. Żeby tego dołka nie było, żeby to ładnie zasypać. Tu pole ogólnie jest z klina. Tam bliżej ulicy idzie takim klinem, wychodzi. O. No i co tu, majówka, no. Grillowanko, ognisko.
Tak ogólnie to ja się staram talerzówką przejechać tak. Jak jadę w tą stronę raz, to potem samym wracam. Wtedy ona w dwie strony wymieszana jest. Wtedy lepiej niż ten. Wtedy jest lepiej, o tutaj o na przykład. Teraz co jechałem w tą stronę. To no, ładnie, nic po znaczku nie widać praktycznie. Tutaj obok tak samo jechane było w tą stronę. Teraz jadę w tą właśnie po tym. Trochę coś tam widać. A zaraz z tyłu praktycznie nic nie będzie widać, więc no dwa razy jestem zmuszony po prostu przejechać i no i już. No co tam, troszkę spali, no więcej tutaj na ten hektar obstawiam, że trochę mniej na pewno niż orkę tam te 12. 12 na hektar to możliwe, że spali, nie? Ale tutaj z talerzówką w tą i z powrotem to liczmy te 20 litrów, no tak plus minus, więc tak o, no. Wiadomo, gdzieś nie, gdzieś trochę coś tutaj widać, nie? To nawet po pługu czasem coś widać, ale machnę ręką na to, jak mówił, że elegancko i tak się posieje, to tam nie ma z tym problemów. A przejechać dwa razy trzeba, żeby to jakoś to z ulicy lepiej po prostu wyglądało. O. Tu zaraz miedzy nie będzie widać na szczęście. Szczęście w nieszczęściu, no. <laughs> Ale co tam. Policzymy na metry, na kroki i na środku i już. Ojejku. O, zostało mi tutaj pół pola. Wczoraj fajnie rozrzutnikiem tutaj się powoziło. Mam teraz tak fajnie ustawiony, że na szybszy posuw. Na szybszy posuw mam ustawione, bo śrubę zabezpieczającą zmieniłem z ósemki 8, 8 na ósemkę 12, 9. To taka kurde już solidna, kurde 10 zł jedna śruba kosztuje. I kurde no można szaleć teraz. Można szaleć.
Wstawiłem ją na początku sezonu i ani jednej śruby mi nie zerwało. Zaraz ją pokażę, tą śrubę, ona 60 mm długości ma.
3 maja wybierz spośród Jokera, Dustera i Sandero z fabryczną instalacją LPG, 5-letnią gwarancją i przeglądami. Skorzystaj z Dacia finansowanie i ubezpieczenia od 99% podczas dni Daci na piątkę. Przyjdź i przetestuj.
O, 12,9 na pełnym gwincie.
Szczegóły Ekstra wyprzedaż! Teraz tysiące produktów taniej!
Bardzo fajnie, znaczy no troszkę za długa jest ogólnie.
Sterowanie smartfonem. Najniższa cena z ostatnich 30 dni
Ogólnie jest troszkę za długa. Tam 40 by była wystarczająca.
2700.
Ale 60 wziąłem, to
RRSO 0%. Szczegóły i regulamin w sklepach.
6 cm długości ma. A wystarczyłyby 4.
Planów na weekend? Może Jasionka, Centrum Nauki Łukasiewicz, Muzeum Romantyzmu?
No, 12,9. Bardzo fajna, wytrzymała.
To Koniaków, Centrum Koronki, setki atrakcji w całej Polsce, darmowe wejścia.
Bardzo fajnie wytrzymała ona jest.
Sprawdź, co dzieje się w Twojej okolicy na
Założyłem do rozrzutnika właśnie jedną, a drugą na wałek jest zabezpieczający.
Kampania realizowana przez
<laughs> Też nie ma opcji, żeby wyrwało. <laughs> Urwało.
Unii Europejskiej i budżetu państwa.
Stary, nie stać cię na to. Nie jesteś w takim miejscu w życiu, żeby jeździć takim samochodem.
Dobra.
Jesteś pewien? Dzięki Otomoto Pay stać mnie na każdy samochód, nawet do 300 tysięcy złotych. Porównuję wysokość rat 18 aplikacji finansowych, a pieniądze mogę mieć nawet w godzinę.
No, trójka. Zaraz pokażę, że synchronizator jest do wymiany.
Pewnie, że stać cię na więcej.
O.
Pozytywny wynik oceny zdolności.
Skrzypi. A na trójce
RSO
i czwórce bez problemu.
obliczone na dzień 23 lutego 2023 roku. Więcej w otomotopay.pl. Pytacie,
Trójka, czwórka bez problemu wchodzi, a dwójka i jedynka zgrzyt. Czyli synchronizatory są do wymiany po prostu.
Kumulacji Lotto do wygrania.
No i co tutaj zostało? Mi jeszcze właśnie zostało tutaj przejechać to raz, tak jak mówiłem już. Któryś raz z rzędu. Tutaj już porobione.
Słonecznej. Każda firma może obracać się wokół słońca.
Cyk, nawrotka. Ręczny gaz. I jazda. O, no i to chyba będzie wszystko w tym filmie. Tutaj nie ma co już za bardzo pokazywać. Jazda tylko dookoła. I co, do następnego filmu i cześć!